Jesteście przykładem udanej konsolidacji, no, można powiedzieć trochę podobnych szpitali, aczkolwiek no, nie wszystkie miały ten sam zakres, więc jest to już konsolidacja przez takie, można powiedzieć, większe K. Natomiast no, województwo pomorskie słynie z tej niezłej współpracy, albo nawet modelowej czasami współpracy różnych, różnych podmiotów i chciałbym poprosić Ciebie, Jolu, o spostrzeżenia dotyczące konsolidacji w aspekcie tego, co proponuje Ministerstwo Zdrowia i w aspekcie tego, co proponuje Polska Federacja Szpitali.
Dziękuję bardzo za zaproszenie i ja jednak chciałabym trochę odczarować tę konsolidację, bo mam wrażenie, że jak słucham w tej chwili wypowiedzi różnych osób na temat konsolidacji, to nie do końca to pojęcie jest zrozumiałe. My konsolidację dzięki jakby odwadze, myślę też Zarządu Województwa Pomorskiego, przeprowadzaliśmy w ostatnich 10 latach. Z 26 podmiotów właściwie powstało 10. Konsolidowaliśmy się na poziomie właścicielskim, czyli samorządu województwa, mieliśmy konsolidację z Uniwersyteckim Centrum Klinicznym, mieliśmy również konsolidację Szpitala Marszałkowskiego ze Szpitalem Powiatowym. To wymaga rozmów, to wymaga na pewno jakby też odwagi w tym, żeby usiąść do stołu i o problemach rozmawiać w sposób otwarty. Natomiast dla mnie konsolidacja, i jeżeli używamy tego pojęcia dzisiaj, to jest konsolidacja faktyczna, formalna szpitali, więc bym tu koordynację trochę oddzieliła, tak, od konsolidacji mimo wszystko. Natomiast na pewno konsolidacje, przynajmniej na Pomorzu, poprawiły nam oczywiście ekonomiczną sytuację, bo zdecydowanie szybciej wyszliśmy z zadłużenia. W tej chwili pracujemy na dodatnich wynikach finansowych, ale pomogła z kolei skoordynować kadrę medyczną. Łatwiej nam było poukładać współpracę oddziałów bliźniaczych czy oddziałów oddalonych o 30 czy 40 kilometrów, bo tak nasze szpitale pomorskie geograficznie są oddzielone. I wydaje mi się, że jeżeli się do tego procesu podejdzie w sposób bardzo rzetelny i jeżeli się włoży wysiłek na początku, co nie jest na pewno proste, ale jeżeli udało nam się przekonać, żeby Wejherowo się skonsolidowało z Gdynią i z Gdańskiem, to naprawdę to jest możliwe. Ja jestem absolutnym orędownikiem konsolidacji. 10 lat naszych doświadczeń pokazuje, że to się da. Myślę, że dzisiaj już nawet ludzie zapytani o to, czy była konsolidacja, to tak naprawdę już tego nie pamiętają, stresu, który przeżywali na początku. Natomiast przepisy, które były, umożliwiały tą konsolidację. Dzisiaj to, co proponuje Ministerstwo Zdrowia, to jest tylko umożliwienie związkom samorządów prowadzenie jednego SPZOZ-u. I myślę, że oczywiście ja kibicuję, natomiast pamiętajcie Państwo, że czasami konsolidacja nie do końca później jest pozytywna, jeżeli chodzi o regulację Ministerstwa Zdrowia. Mam tutaj na myśli KPO, które ogranicza składanie wniosku przez jeden podmiot. W związku z tym skonsolidowane 4 szpitale są w tym wypadku dyskryminowane, więc też chcę być uczciwa do końca w tym, że jeżeli mówimy o konsolidacji, to w takim razie też zauważmy później te podmioty na rynku. Podobnie było również, jeżeli chodzi o Centrum Monitorowania Jakości. Na szczęście się to już zmieniło, więc wiem, że w Polsce mamy już coraz więcej szpitali skonsolidowanych i ja się naprawdę z tego powodu cieszę, bo wydaje mi się, że po prostu jest łatwiej. Tutaj wspominaliście Państwo o oddziałach deficytowych i my wiemy, że takie posiadamy. Jeżeli ja mam w zasobach ponad 50 oddziałów, łatwiej jest mi utrzymać oddział deficytowy z punktu widzenia społecznego, jeżeli mam w organizacji inne oddziały tak zwane dobrze, dobrze wycenione i to jest na pewno dla mnie prostsze niż w takim pojedynczym szpitalu, który po prostu walczy o przetrwanie. Skonsolidowanie zobowiązań, polis ubezpieczeniowych, zakupów. To naprawdę jest dużo, dużo prostsze, jeżeli się to poukłada. Oczywiście do tego jest niezbędny dobry system informatyczny, tu akurat budujemy. I wspomniałeś, Jarku, o wizycie studyjnej w Holandii, no to powołajmy się na Paryż, 36 skonsolidowanych publicznych szpitali z dobrym systemem informatycznym i nikt tego nie widzi, nikt się już jakby tym może nie emocjonuje. W moim województwie doszło również do likwidacji 2 porodówek w mniejszych szpitalach, przez co w ogóle większe szpitale nie odczuły zwiększenia porodów ze względu na niż demograficzny. Natomiast te małe szpitale z roku na rok nagle z bardzo zadłużonych uzyskały stabilność finansową. Aczkolwiek ja dyskusję na temat tego, że w akcie urodzenia powinno się mieć swoją miejscowość, każdy by z nas tak chciał i pamiętam malborsko-sztumską dyskusję, pochodzę z Malborka, kiedy też chcieliśmy w akcie urodzenia mieć Malbork i mamy, tak? Natomiast generalnie myślę, że trzeba po prostu siadać i odważnie o tym rozmawiać i bardzo bym tylko prosiła wszystkich przestrzeni publicznych, żebyśmy, mówiąc o konsolidacji, wiedzieli, co za tym pojęciem się kryje. Natomiast dokładamy do tego element koordynacji i oczywiście współpracy z POZ-ami, tu się z przedmówcą absolutnie zgadzam, my się staramy to układać, ale naprawdę jak nie wińmy ani POZ-ów, ani szpitali za to, że jest jak jest, dlatego że każdy zarządzający No, będzie szukał rozwiązań, które z punktu widzenia ekonomicznego i z punktu widzenia jakby zarządczego są korzystne dla jego organizacji. To jest chyba coś, do czego jesteśmy powoływani jako zarządzający, więc myślę, że ta koordynacja powinna być z wyższego jednak szczebla i te bonusy, o których wspominałeś w konsolidacjach i koordynacji, powinny zachęcać nas do podejmowania takich działań. Tego osobiście pewnie nie widzę, aczkolwiek już jaskółki są, bo przecież współpracujemy w sieci onkologicznej, teraz kardiologicznej, tak więc też nie mówmy, że niczego nie mamy, bo tego się nauczyliśmy i siadamy do stołu i rozmawiamy i współpracujemy. Natomiast jeszcze jedna rzecz, o której tutaj pan dyrektor wspomniał, jeżeli chodzi o wykorzystanie kadry medycznej. Nam jest łatwiej w skonsolidowanym podmiocie, na pewno w 4 szpitalach, natomiast jeszcze przepisy nam nie pozwalają na to, żeby z pewnych specjalistów, i o tym wiemy, zrezygnować, jeżeli chodzi o zabezpieczenie dyżurowe, ponieważ no, spotyka się to oczywiście z karami z Narodowego Funduszu Zdrowia i groźbą procesów sądowych przez brak zabezpieczenia dyżurowego, więc nie wszystko tak po stronie tych zarządzających też do końca jest. Także dziękuję.